Hej, jałka wszystkim, witam was na moim kanale. Ja właśnie skończyłam sobie robić notatki z W O S-u. Wam mogę pokazać w miarę, jak one wyglądają. Tu też miałam jakieś znaki różnych organizacji pozarządowe i inne takie, więc tak się one prezentują. I staram się je robić w miarę takie estetyczne, bo wtedy też łatwiej mi się z nich uczyć. No i też nasz pan od W O S-u pozwala nam podczas pytania na lekcjach jakby podpierać się na tych notatkach, więc też jest o wiele łatwiej i, że tak powiem, jest lepiej niż tak normalnie. No i że skończyłam właśnie robić te notatki, to postanowiłam, że jeszcze sobie zrobię jakieś tam może zadania z repetytorium z języka polskiego. No i coś czuję, że najpierw znajdę sobie jakąś lekturę, którą jeszcze tak dobrze pamiętam, bo tu jest akurat wszystkie takie, które są najważniejsze. Czy jakieś treny sobie wybiorę, nie wiem, to się zaraz zobaczy. No i spróbuję to rozwiązać, a później sobie oczywiście sprawdzę w kluczu odpowiedzi, czy zrobiłam dobrze.
No dobra, ja właśnie skończyłam rozwiązywać e, ten test, no i wyszło mi tak na około dziewięćdziesiąt procent, e, ale nie jestem pewna dwóch zadań, ale to tam jest tak mniej więcej, więc jak, na, jak dla mnie ten wynik nie jest aż taki zły. E, dzisiaj w sumie nie było, nie było raczej żadnej zap-, niezapowiedzianej kartkówki ani żadnego sprawdzianu. Jedyne co to z moją e, bardzo dobrą koleżanką e, robiłyśmy dzisiaj projekt na fizyce e, o elektryczności ciał. E, no i dostaliśmy po szóstkach, bo akurat takie oceny mi się przydadzą e, na moim świadectwie, e, więc bardzo się cieszę z tego powodu. No i też w ogóle nie mogę się doczekać Halloween, bo e, ono już jest za niedługo, a będziemy też chodzili właśnie z moją klasą i też w tym roku jeszcze dojdzie do nas e, moja przyjaciółka e, i będziemy po prostu chodzić po domach i naprawdę nie mogę się tego doczekać, bo wtedy jest taki fajny vibe i e, jak się chodzi tak w grupce, jest ciemno i w ogóle jest mega fajnie, więc już się nie mogę doczekać. Em, no więc tak. No i też dzisiaj przyszły mi dwie paczuszki, e, więc, e, już Wam je pokazuję i, em, są tam, jest, są tam dwie moje rzeczy i jedna mojej mamy, więc już Wam pokazuję. Ja właśnie zamawiałam te wszystkie rzeczy przez, e, stronę właśnie. E, poczekajcie. Już Wam pokażę, bo ja nie umiem wymówić po prostu nazwy tej firmy, więc Wam pokażę. E, więc właśnie zamówiłam przez główną stronę tej firmy i dzięki temu też miałam kod rabatowy na te wszystkie rzeczy, więc, e, też było o wiele fajniej, bo inaczej bym zapłaciła po prostu krocie za te rzeczy, a tak to było trochę taniej. I tu mamy pierwszą rzecz. Jest to właśnie ta rzecz mojej mamy. Też obok jest mój piesek, więc mam nadzieję, że nie będzie hałasował. E, I tak się prezentuje. Jest to torebka. Mm, muszę tylko poprawić i już Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. O, właśnie mój piesek się kręci.
No dobra, więc tak się prezentuje torebka. Jest to taka czarna z Valentino i jest ona mega elegancka i bardzo ładna. E, ma ona taki złoty łańcuszek i można ją nosić właśnie na dwa różne sposoby, albo po prostu tak dłuższą przez ramię, albo na przykład tak przez jakby dwa paski, jak widzicie, to sobie tak nosić, albo po prostu tak, jak kto woli. E, no i ona ma e, w środku e, po prostu taką rozpinaną kieszonkę i w ogóle, e, ale moim zdaniem jest naprawdę bardzo ładna. Dalej, e, już drugą rzeczą w tej paczce jest ona mega ładnie zapakowana właśnie w taki woreczek e, z Guessa. E, jest to między innymi pasek. E, bo u mnie paski się niszczą, bo ja właśnie noszę przeważnie paski i w ogóle. E, a że była też okazja i w ogóle, to e, postanowiłam sobie właśnie też taki kupić. Jest to właśnie taki ze złotą klamrą. Mam nadzieję, że będzie w miarę widać. I on ma też imitować jakby taką skórę, czy coś takiego. Mam, mam nadzieję, że będzie jakoś można zauważyć. No, więc moim zdaniem jest naprawdę bardzo ładny i oczywiście, że go wykorzystam. No i teraz przejdziemy do drugiej paczki. Dobra, więc otwieramy. I jest to, ojej, przepraszam bardzo. Jest to taka biała torebka z Calvina Kleina. Mm, tak się prezentuje. I ma ona właśnie złote różne, e, złoty łańcuszek i złoty znaczek i w ogóle. I była też czarna wersja, ale stwierdziłam, że jakby no biała może się zżółknąć, tak mi się przynajmniej wydaje i w ogóle, ale no czarna to taka zwykła, a ta mnie jakoś tak po prostu urzekła swoim kolorem. Zrzucę ten karton, bo mi po prostu yy, nie pozwala na wszelkie ruchy. E, więc tak się to prezentuje i też w środku mm, powinna mieć tak, yy, ma też taki woreczek, bo w tamtej torebce nie było, ale w, y, wiem, że tutaj akurat y, zwykle chyba są, nie wiem. E, właśnie też taki woreczek z Calvina Kleina, gdzie możemy po prostu sobie spakować tą torebkę, żeby nam się nie brudziła ani nic z tych rzeczy. Więc akurat to też bardzo fajny fancik, że tak to nazwę. No. I już ostatnią rzeczą, ale już e, nie z tej firmy. E, po prostu jak byłam ostatnio w galerii, to weszłam sobie do Sinsaya i zakupiłam e, sobie taki płaszcz. E, I mam nadzieję, że kamera dobrze odzwierciedli jego kolor, bo może być trochę przekłamany. E, no i tak się prezentuje. E, ma on też właśnie taki e, jakby sznurek, żeby się nim związać. E, no jest w takim kolorze takim beżowym, ale takim trochę ciemniejszym, trochę bardziej w brąz i tak dalej, więc bardzo fajny i już Wam pokazuję, jak on na mnie wygląda.
No dobra, więc tak się prezentuje ten płaszcz. Jest on taki do kolan i też, żeby to tak ładnie wyglądało, to założyłam sobie takie buty. No i też od razu założyłam tą torebkę i moim zdaniem prezentuje się on po prostu cudownie. Jest on też bardzo miły w dotyku, a od środka ma jakby taką, taki śliski materiał, przez co jest też bardzo wygodny i nie gryzie, więc to jest najważniejsze. No i bardzo mi się podoba. Jest taki elegancki, ale też ma coś takiego w sobie, że jakby mnie przyciągnął po prostu, więc bardzo mi się podoba.
Witam się z Wami w kolejnym dniu i ja dzisiaj pojechałam sobie do Hebe, by zakupić sobie jakieś kosmetyki z Essence i jakieś inne tam rzeczy. A że jak wcześniej był taki właśnie taki większy szał na te wszystkie kosmetyki z tej firmy, to też nie miałam jak ich zakupić, bo były praktycznie wszędzie wykupione. A że teraz już tak trochę to minęło i w ogóle to miałam okazję właśnie je zakupić. Więc może zaczniemy od tuszu do rzęs i wiem, że bardziej jakby chyba lepszy, czy tam bardziej znany jest ten taki w czarnym opakowaniu, znaczy w różowym opakowaniu i z czarnym napisem, ale nie widziałam w ogóle go tam, więc wzięłam właśnie ten i taką ma szczoteczkę. Mam nadzieję, że będzie dobry, bo jakoś u mnie w wyglądzie najbardziej zawsze mi zależy na rzęsach po prostu. Dalej mam rozświetlacz i on ma przepiękne takie złote drobinki. Jest naprawdę ach, cudowny. Nie wiem, czy uda mi się w miarę pokazać, ale wygląda naprawdę pięknie. No chyba nie będzie widać. No cóż, ale musicie mi wierzyć na słowo, że ma naprawdę piękne drobinki i bardzo mi się ręka świeci, bo są po prostu przecudowne. Dalej mam taki róż i było kilka odcieni, ale ja wzięłam, w sumie nawet nie wiem, jaki to jest odcień. Nie wiem, czy będzie pisać, ale no, wzięłam jakiś taki ciemniejszy i mam nadzieję, że nie będzie za ciemny. Ale był w miarę taki delikatny z tego, co patrzyłam.
O, tak trochę widać tutaj na dole. A i tak ja nie nakładam go jakoś dużo, więc nie, raczej nie będzie z tym żadnego problemu. Dalej mam puder, taki zwykły. Nie wiem, czy tam był jakiś odcień, ale taki był, więc taki wzięłam. Dalej mam zestaw mm, do brwi i mam tutaj właśnie takie mydełko. E, tutaj jest lusterko, więc zakryję, bo żeby wam jakoś nie odbijało tego światła. Ale tu mamy mydełko, tu jeszcze jest um, taka jakby szczoteczka do brwi, taka mała, urocza. Więc y, tak to wygląda. Y, dalej jeszcze mam taki mm, stick pod oczy. W sumie nie wiem dokładnie, czego on jest. Y, znaczy wiem, że chyba, nie wiem, czy on ma tam chłodzić, czy coś takiego, ale później sobie jeszcze wezmę i na stronie przeczytam. Y, dalej mam jeszcze taki do rzęs i brwi, y, chyba odżywkę, czy tam po prostu taki bezbarwną maskarę y, w żelu. Więc też bardzo fajnie. E, dalej mam właśnie te bardzo znane e, jakby błyszczyki, tam Juicy Bomb. I akurat u mnie były tylko te takie, ta jasna. Ja nie widziałam w ogóle tych ciemniejszych niestety. I tych innych różnych kolorów, ale jak patrzyłam, to ma naprawdę bardzo ładny zapach. No, przepięknie pachnie, tak słodko. Więc myślę, że będzie ją się przyjemnie trzymało na ustach. E, dalej mam jeszcze taką pomadkę, znaczy pomadkę błyszczyk. E, I to jest ta z tymi drobinkami, to taka brokatowa. Mm. I wiem, że one też mają fajny taki aplikator, bo taki, takiego puszka mają. No, więc bardzo fajnie. E, dalej mamy też jakby ten sam, tylko że przezroczysty. Bo no nie wiem, jakoś tak był taki i taki, to wzięłam takie dwa, bo no nie wiem, jakoś tak wyszło. Yy, dalej mam jeszcze taki korektor. Mam nadzieję, że odcień też będzie w miarę w porządku, bo no za dużego wyboru ja akurat w kolorach tam nie miałam. Yy, dalej mamy jeszcze olejek do ust. Mm, nie wiem, czy to będzie jakiś kolor w ogóle. Mam zero jeden kolorek. I też chyba go widziałam na TikToku, czy nie wiem, ale tak mi się wydaje, że gdzieś mi się tam przewinął. Yy, ale no mogę sobie nawet zobaczyć, bo i tak nie mam nic na twarzy dzisiaj, bo myślałam, czy wam po prostu nie przetestować tych kosmetyków od razu. Ale jakoś tak wyszło, że, że no nie. A od razu też ze sobą mam lusterko, więc się nie patrzę w kamerę, tylko tutaj w tył.
No, powiem wam, że trochę wyjechało mi, o już. Mm, no naprawdę, jakby nie mam jeszcze, ja mam tylko usta teraz zrobione, ale tak to nawet samo to wygląda bardzo ładnie. Yy, więc no podoba mi się ten efekt. Dalej mamy mm, Electric Glow, e, jakaś tam pomadka. Chyba ona będzie zmieniać kolor. Otworzymy i zobaczymy. Mm. Już? Nie. No dobra. Wow. Tu się kawałek. O. Tak się to prezentuje. Jest, wygląda przecudownie. Już nie będę jej nakładać na usta, ale na ręku wam pokażę, bo jestem ciekawa, czy serio będzie zmieniać kolor. Ma drobinki i oh my god! No faktycznie zmienia się na taki różowy, a była przezroczysta. O, tutaj zobaczycie. Była przezroczysta, a zmieniła się na taki piękny różowiutki kolor. Więc no tego się nie spodziewałam, ale bardzo fajnie. Yy, no i jeszcze ostatnią rzeczą, jaka jest z Essence, z Essence, jest taka jakby pomadka e, Hardcore. Nie wiem, coś takiego. Yy, wi wiśniowa? Tak, bo jeszcze była chyba cytrynowa i truskawkowa, ale wzięłam sobie tą wiśniową akurat i ona ma takie urocze serduszko akurat. Ach, że ja też wam otworzyć, o. Urocze. I nie wiem, czy ona będzie barwić, czy nie. Nie, barwi, ale to tak. Mm. Nieźle, ale bardzo urocza i fajna. No i też już spoza jakby tej sfery kosmetyków z Essence, to też widziałam właśnie to wszędzie na YouTubie, na TikToku właśnie ten tusz do rzęs. Jakoś nie widać za bardzo, ale um, Maybelline New York, um, nie wiem, coś takiego, ale właśnie to wszędzie widziałam, a że też była promocja w ogóle w Hebe, to stwierdziłam, że się opłaca i taką ma szczoteczkę, bo chyba z, nie wiem z ilu, z czterdziestu chyba, czy z pięćdziesięciu na chyba dziewiętnaście? Więc nie wiem, e, po prostu wzięłam, bo stwierdziłam, że no na pewno jest taniej niż normalnie bym musiała tak kupować, a też e, dobrze jest sobie tak po prostu przetestować, bo może się akurat sprawdzi i zacznę normalnie tak kupować. Więc tak. To jest już wszystko, co kupiłam w Essence.
Witam się z Wami już w kolejnym dniu, czyli w poniedziałek. No i że przez weekend mi się nudziło, a i też za niedługo zbliża się Halloween, a nasza klasa w szkole wygląda dość ponuro i nie mamy żadnych ozdób, nawet jesiennych. No to, że jest Halloween, to postanowiłam zrobić właśnie halloweenowe ozdoby do klasy i wykazać się jakąś kreatywnością. No i też oczywiście wykorzystałam do tego Pinteresta, no bo aż, aż takiej wyobraźni to ja po prostu nie mam, więc trochę go wykorzystałam, ale y, też myślę, że są bardzo urocze i fajne. No i trochę pozmieniałam, bo niektórych materiałów nie miałam, albo coś postanowiłam trochę ulepszyć, więc yy, nie jest dokładnie tak jak na Pinterestie. Yy, wiem też, że kilka moich yy, koleżanek z klasy też ma zrobić jakieś ozdoby, więc też fajnie, bo będzie taki klimacik w klasie i w ogóle będzie tak ładnie i fajnie. Yy, więc już Wam pokazuję. No dobra, więc tak się prezentują te ozdoby i tutaj mamy e, takie dwa duszki i one są wykonane z takiego tiulu. Ojej, bo teraz im się główka obróciła, akurat jak chcę Wam pokazać. E, właśnie, więc tak wyglądają i wykonałam je z takiego białego tiula, ale myślę, że taki zwykły biały materiał również się nada. E, jako głowę użyłam takiej po prostu styropionowego jajka, żeby tak nadać mu kształt. No i nadałam też taki sznureczek, by można było go przywiesić, bo przy każdym takim ruchu, jak ktoś będzie wchodził czy wychodził na przykład z sali, to y, po prostu on się będzie tak fajnie ruszał. No i drugi wygląda po prostu tak samo, no i po prostu im też domalowałam buźki, żeby wyglądały tak uroczo, więc bardzo mi się podobają. Dalej mamy takie lampiony. No i oczywiście, że nie wsadzimy tam żadnej świeczki, no bo by się zjarały, no bo to jest papier oczywiście. Tylko po prostu możemy tam wsadzić, nie wiem, jakąś zwykłą taką sztuczną świeczkę albo jakąś latarkę i wtedy przez to, że też mają takie dziurki, to też światło się będzie tak fajnie odbijać. No i tutaj mamy takiego Frankensteina zieloniutkiego, mamy po prostu czaszkę, czy tam szkieleta, no i również mamy dynię. I wszystkie wyglądają mega fajnie. Dalej mamy takie trzy dynie i przez to, że my mamy naprawdę dużo półek w naszej klasie, to na pewno się gdzieś dla nich znajdzie miejsce. No i są po prostu też wykonane normalnie z papieru, są po prostu tak złożone. Um, więc na pewno też będą gdzieś się tak fajnie prezentować. Dalej mam też takie dwa kolejne duszki. Mm, tyle, że tym razem one tak się prezentują, a na, na samym dole mają taką spiralkę. I tylko bym musiała je trochę bardziej rozłożyć, byście to mogli zauważyć. Ale może ten drugi jest taki bardziej rozwinięty, no nie wiem. Ale no są wykonane też z papieru i mają takie buźki fajne namalowane i również mają sznureczek, by można było je gdzieś po prostu przywiesić. No i ostatnią rzeczą jest taki wieniec. No i wykonałam go z takiego styropianowego koła i na to nakleiłam takie styropianowe kuleczki, które wcześniej jeszcze obkleiłam w trzech kolorach różnego filcu, ale normalny materiał też może być, po prostu żeby tak fajnie wyglądało. No i też tę kuleczkę owinęłam takim pomarańczowym siankiem.
bo tak mi się jakoś skojarzyło. No i też na środku jest taka pomarańczo-, pomarańczowa, o mój Boże, fioletowa pajęczyna i taki mały, <laughs> trochę ulany pajączek. Jest on naprawdę uroczy, bo no nigdzie takiego nie ma i jest słodziutki. <laughs> No i też myślę, że takie ozdoby można normalnie wykorzystać również w domu, bo e, na przykład gdzieś sobie w pokoju postawić, na przykład takie dynie, bo są naprawdę fajne i e, na pewno będą się dobrze prezentować normalnie w pokoju. Jestem po prostu zadowolona z tego efektu, jaki mi wyszedł. Tak. Właśnie jestem podczas montowania e, tego filmu i zauważyłam, że się po prostu nie pożegnałam z wami, e, więc zrobię to teraz, więc jeżeli dzisiejszy film wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole i tak samo łapkę w górę. Pa, pa!